Dobra, pa, i teraz o.
Nie.
Pa, a teraz to było wykminione.
Okej. No dobra, Frajder, czekaj, ja...
Ale gufior stary.
Nie, to chłopie celowo. Teraz jest równo.
Celowo.
Równość dla czarnych.
Boże, co, ja się boję, ja się boję, że pewna rzecz się wydarzy za chwilę. <laughs> Jest mat.
Co to jest?
Nie. Nie.
Nie no, co to jest? To cheatował chyba.
Nie, on nie wiedział, on nie wiedział.
Paweł, nie, nie, nie. No a tak serio, b- bez ściemy, bez kapy. Jak, ile najdłużej, rekordzik podajesz.
Nie mierzyłem.
Nie mierzyłeś? Kurde. Ja też czasem tak odpowiadam, że nie mierzyłem. Chodzi o kutasa.
Nie.
Hell no.
Kurwa, nie no, zerowo dodrowałem się, nie ma takich rzeczy. Nie, nie, nie ma takich rzeczy.
No nie.